Cześć, witajcie moi drodzy widzowie w tej małej sondzie. Otóż przejdźmy zaraz do rzeczy. Na mojej stronie facebookowej oczywiście link jest podany na kanale, na y, opisie tego filmiku oraz i będzie jako odnośnik przypięty na samym filmie. Otóż o, o co was pytam tym razem? O, pytam się was o to, po pierwsze, najważniejsza z tych dwóch y, sond to jest tak. Które projekty powinny być priorytetowe w lutym? Macie tu cztery propozycje. Prince of Persia Zapomniane Piaski, Portal dwa, Anno czternaście zero cztery Wenecja i Rome Total War. Po prostu dajcie mi znać, które projekty mają być e, szybciej, a które później. Później z tej czwórki, bo na wszystko mam ochotę, tylko nie wiem, z czym zacząć, więc e, jeszcze teraz e, przejdźmy do drugiej sondy. Druga sonda jest natomiast o tym, jaką nacją mam grać w Rome Total, Rome Total War? I jako że Facebook jakoś mi nie pozwala zrobić więcej niż dziesięć e, odpowiedzi, musiałem to jakoś e, ograniczyć, więc wybrałem coś takiego, że, że e, według kultur, czyli Rzymianie, do których należą Juliusze, Brutusi i Scypioni, Barbarzyńcy, Galia, Germania, Brytania, Dacja, Scytia, Hiszpania, Tracja, Helenowie, miasta greckie, Seleucydzi, Macedonia oraz nacje pustynne, skośnik, Sonnie, Egipt, Kartagina, Partia, Pont, Armenia i Numidia. Powiem wam tak, że głosujcie na jaki krąg kulturalny chcecie. Jak co, to wtedy już sobie wybram, yy, wybiorę co już konkretnie jaką nację. Albo je, jeśli będę miał jeszcze czas, jeśli między, nagrywa-, między pierwszym nagrywaniem będę miał jeszcze czas, to może jeszcze na jakieś tam parę dni zostawię drugą sondę, która konkret-, w której konkretnie się pytam, o jaki ród, jaki ród wy chcecie, w, jaką nację chcecie widzieć w zagrajmy w Rome Total War, więc to byłoby na tyle.